Dzień dobry! Dzień dobry, cześć i czołem! Heroesy szóste zwyciężyły w ankiecie i to z olbrzymią przewagą, wręcz zdeklasowały swoich przeciwników, więc mi nie pozostaje nic innego jak zasiąść z moim kubeczkiem obrądowanym marką popularnej kawy rozpuszczalnej, choć nie jest to kawa rozpuszczalna, wziąć łyczka tejże kawy, mlasnąć wam wprost do mikrofonu i przejść chyba do grania. Dzień dobry moi kochani, zachęcam do pozostawienia łapki w górę, napisania komentarza i oglądania, i bawienia się tą serią, i trzymania kciuków za to, że tym razem Ubisoft nie dał dupy i będziemy mogli tę serię dokończyć, bo jeśli nie wiecie, już kiedyś podjąłem próbę rozegrania kampanii w Heroesach szóstych, jednakże no wtedy Ubisoft bardzo, bardzo pokrzyżował mi te plany. No a aktualnie, słuchajcie, jest tu coś takiego jak Conflux i tu jest napisane, o, widzicie? Połączono z usługą Conflux, więc jaram się, bo dalej jestem na platformie Uplay, w zasadzie to Ubisoft Connect i wygląda na to, że wszystko chyba, słuchajcie, działa. Mamy tutaj Biszopa, brak tytułu nawet, chcę być mistrzem cieniostali, niech będzie. A nie, to daj mi tego Sławoja, co tam był, rycerza mi daj. Ja chcę sobie zmienić z powrotem, daj mi tego Sławoja, co tam był. O, niech se będzie Sławoj taki ulubiony bohater, mam jakąś Jumę. Nieważne, słuchajcie, nie wiem, co tu się dzieje do końca, wygląda to ładnie, ciekawie. No i co? No i przejdźmy dalej. Aha, co mnie bardzo smuci, <clears throat> co mnie zdeczko się nie podoba, gdzie ja to przed chwilą widziałem. O, odblokuj zawartość. Mam niby wszystko odblokowane, ale kiedy klikam sobie, nie wiem, odblokuj, to cały czas jest wprowadź klucz, nie wiem, zakup. Zresztą akcja, a zakup? A co to jest? Nieważne, zresztą mam wszystko niby odblokowane, bo kupowałem wersję tą, wiecie, complete, czy jak to się tam nazywa. No ale widzicie, że nie wiem o co chodzi, mam nadzieję, że to wszystko działa tak naprawdę, a nie ten. Nieważne, przechodzimy już sobie do kampanii, nie będę wam dłużej zanudzał. Jak widzicie, to jest druga misja odblokowana, ale zaczniemy sobie od pierwszej, bo <clears throat> na drugiej misji poprzednim razem zakończyliśmy. Na początek, słuchajcie, zostawimy sobie ten poziom trudności na standardowym i tyle. No i co? I zacznijmy. Kampania instruktażowa Zguba Gryfów. Minęło wiele lat od śmierci księcia Pawła z rąk demonów przywołanych ostatnim życzeniem orkijskiego szamana Torgula, którego plemię zostało wycięte w pień przez armię księstwa Gryfa. Dziś młody książę Sławoj, jedyny syn Pawła, wyrusza w towarzystwie swej córki, ciotki Svetlany, w góry księstwa Gryfa, aby zbadać pogłoski, które świadczą o tym, że jego krajowi znowu zagrażają demony. Jesteśmy tutaj Sławojem. Czy ja mogę coś o tym Sławoju jeszcze przeczytać? Mogę! Proszę bardzo. <clears throat> Po śmierci ojca opiekuna młodego Sławoja została siostra Pawła.
Opiekunką młodego Sławoja została siostra Pawła, nekromantka Svetlana. Mimo wielu tragicznych wydarzeń chłopiec wyrósł na dobrotliwego, choć nieco lekkomyślnego mężczyznę. Po przejęciu schedy po swym ojcu Sławoj wziął w ręce wodze rodu Gryfów, umocnił jego pozycję i dochował się pięciorga zdrowych i silnych charakterem dzieci, które na pewno rozsławią imię domu Gryfów. Bolesnym jest dla niego jedynie fakt, że najstarszy syn zrodzony został z nieprawego związku z jego pierwszą miłością, Elżbietą, kobietą, z którą sam cesarz zabronił mu się żenić. Dziś, po wielu latach, przybity cierpieniami wielu wojen i zatargów, zresztą tak, jak i jego małżonka Katarzyna, może jedynie modlić się do Elrata, smoczego boga światłości, żeby polityczne układy, na które nie ma wpływu, nie odebrały mu rodziny. Brzmi to ciekawie. No i zaczynamy sobie misję pierwszą. Zguba... O kurde. <laughs> Super zacząłeś. Zguba gryfów. Teraz mamy load screena i słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz, dajcie mi znać, czy poziomy głośności są ok, czy jest coś za cicho, coś jest za głośno, bo ja też tak na czuja troszeczkę to wszystko ustawiałem. Teraz wiem, że będą na przykład dość głośne cutscenki, tak mi się wydaje, więc tak jak mówię, dajcie znać, jak to wygląda. I tyle, nie? Żebym mógł sobie to dostosować. I tyle. No i co? Rozpoczynamy gierkę w Heroesy 6. Po raz drugi. Mam nadzieję, że tym razem już skutecznie i że będzie wam się to podobało. Zaczynamy.
Książę Paweł z rodu Gryfów, zbrodniarz, morderca kobiet i dzieci. Paweł chce krwi moich braci. Paweł dostanie. W żyłach orków płynie krew demonów. Togrul wzywa władców demonów krwią Togrula. Przybywajcie, dzieci Urgasza, pomścicie Togrula i jego plemię. Twój gniew jest wielki i silny, szamanie. Twoja prośba została wysłuchana. Przyjmuję twą ofiarę. Jam jest Arriban, książę nienawiści, wierny sługa władcy Urhekala. Twa dusza należy teraz do mnie. Zabić księcia Pawła i zrównać z ziemią jego kraj. I napełnijcie serca wrogów goryczą, bólem i niemocą.
Sławoju, słyszałeś doniesienia o demonach na granicy? To na co czekasz?
Przestań, ciociu Sveltano. Ktoś wypił piwo, zobaczył żywiołaka ognia i bajeczka gotowa. Nie było tu demonów, odkąd Togrul sprzedał swoją duszę 2 dekady temu.
Nie traktujesz poważnie swych obowiązków. Jako książę musisz dążyć do prawdy i walczyć z demonami, jeśli się pojawią.
Dobra, zrobię objazd po kraju w pogoni za duchami.
Nie pozwalaj sobie, to twoja ciotka! A, to koniec. Siano dziobego będę dubbingował jak coś. Ubisoft, napiszcie. Będę waszym aktorem głosowym. Podpowiedź, witaj na mapie gry. Kliknij dwukrotnie na wybranym punkcie, aby przenieść tam bohatera, wejść w interakcję. Okej, spoko, niech tak będzie. I słuchajcie, no, możemy sobie jeszcze raz obadać. A czemu nie mogę się tak przemieszczać po mapie? Dobra, mogę strzałkami? Strzałkami mogę. Nie wiem kompletnie czemu nie mogę się przesuwać po prostu tutaj. Nieważne. Będę się przesuwał w takim razie strzałkami. Bardzo ładny soundtrack. Już widzę, że będę musiał go podbić. Czekajcie, delikatnie go podbijemy. Bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ładne. Dajmy sobie głośność muzyki delikatnie większą. Tych efektów też. To też podbijemy. Tak, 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 zastosuj. Okej. Mam nadzieję, że będzie to teraz lekko lepiej słyszalne. Co tutaj mamy? Kowala. +1 do ataku, spoko. No pierwszym naszym wrogiem jest tutaj wilczek. No i jeśli ktoś nigdy nie widział Heroesów szóstych, to wyglądają one tak. Czterolistna koniczyna. Aha, bo te artefakty chyba wszystkie tak wyglądają, nie jako taka skrzynka. Generalnie, no jest to kurczę ładne, nie? Jest to kurczę ładne. Ja też chyba jeśli chodzi o ustawienia graficzne mam wszystko na fulla. O ile mnie pamięć nie myli. No tak, zostajemy sobie nad tym. Rozdziałkę mamy na maksa, odświeżanie mamy 59 Hz. Gamma jest chyba ok, wysoka, wszystko mamy na wysokim, czyli na tym najwyższym poziomie, więc jest ok, animacja roślinności również jest, jakość cieniowania również jest na fulla, więc gra wygląda naprawdę ładnie. Podoba mi się graficznie, boli mnie tylko fakt, że mimo, że jest w pełnym chyba 3D, przynajmniej tak wygląda, jakby było to w 3D, nie możemy obracać mapy, wielka, wielka szkoda, no ale okej. Słuchajcie się w ten soundtrack teraz. No chyba wszyscy doskonale go znamy, nie? No chyba wszyscy doskonale go znamy. Idziemy bić się z wilkami, nie ma co tutaj przedłużać. Ja też tutaj będę troszeczkę dłużej gadał w tych pierwszych odcinkach zdecydowanie, bo no jest to dla mnie nowum, nie? O ile pograliśmy tam wcześniej chyba z 7 odcinków mieliśmy nawet z tego, no to o tyle dalej jest to dla mnie coś nowego. I jest to dla mnie cały czas coś nowego i nie będę ukrywał, że nie będę ukrywał, Że lipa nie? No, nie będę ukrywał, że jednak będę tutaj się troszeczkę rozmawiał na ten temat, co tutaj się dzieje, nie? Stworzenia stojące dostają premię plus 5 do szczęścia i morale. Okej, to jest ciekawe, że mamy coś takiego jak sztandar wojenny. To jest Sławoj w ogóle. Sławoj może coś zrobić, bo tutaj jest też troszeczkę inny system z tego, co widzimy. Mamy na pewno pasek inicjatywy. Ma wpływ, okej, przynajmniej jeden efekt korzystny. Tutaj sobie możemy podejrzeć, o co chodzi, tak? Czy nie możemy? O nie, zaatakowałem go. No dobra, i tak chciałem to zrobić, nie? Druga tura. Okej, minus 8. Ile ci helta zostało? 6. No jakiś zajebisty cios chyba zrobił teraz, nie? Ale nie padł mi tutaj nikt, no. O, i teraz Sławoj może zaatakować, jak widzicie, nie? Bo tutaj działa to troszeczkę inaczej, jakby bohater ma swoją turę w trakcie trwania całej tury tak naprawdę, całej jednej tury. Więc jest to troszeczkę inaczej wykonane niż w Heroesach piątych. Coś bardziej na wzór Heroesów szóstych to są, nie? To jest. A, no i co jest ważne, mam tutaj tylko 4, słuchajcie, zasoby. Nie mamy już pierdolniczków, nie mamy siarki i innych główien. Mamy tylko drewno, rudę, kryształ i złoto. I to jest tyle. To jest wszystko, co my mamy tutaj, słuchajcie, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. Ponownie wariacja tego, nie no, ja się jaram tą muzyką, bo to jest jeszcze fajniej chyba podbita, inaczej, troszeczkę właśnie inaczej podbita, soundtrack podbity z Heroesów piątych. No ja kocham Heroesów piątych, kocham ten soundtrack, więc mogę słuchać takich rzeczy non-stop, dla mnie to jest niby stare, ale jednak nowe, wiecie, o co chodzi. Dobra, dostaliśmy czterolistną koniczynę, plus 4 do przeznaczenia, czymkolwiek to jest. Też jeszcze proszę was, bo wiem, że kiedyś mi to tłumaczyliście, no otwórz się. Co i jak tutaj mniej więcej działa, ale piszcie mi jeszcze raz, bo to jest tyle, tyle nowych rzeczy po prostu, że będzie mi niezmiernie miło, jak będziecie mi dawać znać, co i jak tutaj robić, co i jak tutaj działa. Mamy na pewno tak, manę, obronę przed magią jest wyszczególniona, po kolei. Siła ataku wiadomo. Obrona wiadomo, moc to suma punktów siły ataku i obrony. Ok, zwiększa efektywność ataku bohatera. Ok, czyli tutaj sumarycznie punkty, nie tylko za atak, ale i za obronę wchodzą w to, jak jesteśmy silni. To jest ciekawe. Dobra, no tutaj mamy moralkę. Wpływa na morale, przywództwo 4, ok. Na dole mamy tak, moc magiczną. Mamy obronę przed magią jako osobną statystykę, to jest ciekawe. No i mamy manę, to bazowych punktów mocy magicznej i obrony przed magią. Ok, czyli mana również wychodzi zarówno z mocy, jak i z obrony przed magią. I to nam sumuje manę, ok, ciekawe. Przeznaczenie Wpływa na szczęście stworzenia. Ok, przeznaczenie 5, przywództwo. Aha, czyli przeznaczenie to jest po prostu szczęście, a przywództwo to jest morale, to są morale. Dobra, czyli przeznaczenie w tym momencie mamy z czterolistnej koniczynki plus 4, czyli mamy szczęście podbite o 4. I jak widzicie, mam tutaj coś takiego jak droga krwi i droga łez. To jest reputacja. I nie wiem, na czym to do końca polega, ale chyba wychodzi z tego, że zależnie którą drogę obierzemy, będziemy mieli różne tutaj perki, tak? Na ten moment jesteśmy na samym środku, czyli mamy coś takiego jak ferwor. Wszystkie twoje stworzenia otrzymują na początku bitwy premię plus 1 do morale i plus 3% do obrażeń fizycznych. Szkoła, magia pierwotna, reputacja neutralna. Okej, rozumiem, że jeśli będziemy szli w drogę OS, to będziemy mogli dostać tak, męczeństwo. Pod koniec każdej tury oddział w armii gracza, który odniósł najwięcej obrażeń, otrzymuje premię plus 9% do obrony i punktów życia. Czas trwania na jedną turę. Finalnie możemy dojść do boskiej sprawiedliwości. Wybrany oddział otrzymuje 22% obrażeń, które zadał od początku bitwy. Maksymalnie 3000 punktów obrażeń. Okej. Okej, to jest ciekawe. No a idąc w drugą stronę możemy dostać anatemę. Zmniejsza obrażenia wszystkich stworzeń przeciwnika o minus 6% oraz morale i szczęście o minus 4, a także zwiększa ich podatność na efekty. Ciekawe. Godzina Sądu Boskiego. W bieżącej turze wszystkie oddziały w twojej armii zadają dodatkowo plus 22% obrażeń wszystkim przeciwnikom znajdującym się pod wpływem zaklęć Anatema lub znak herezji. Ciekawe, jest to naprawdę bardzo ciekawe. Statystyki gwardzisty. Aha, tu możemy sobie podejrzeć statystyki i perki każdego z naszych żołdaków, nie? No dobra, co tutaj dalej mamy? Tutaj dalej mamy ścieżkę, tak? Jak widzicie, jest to troszeczkę inaczej. Są okrzyki bojowe, jest taktyka, jest królestwo, cnoty, sztuka wojenna i zdolności magiczne, zdolności walki magiczne i zakładka taktyczna. No to wszystko pewnie będziemy z czasem poznawali, jest tego dużo. Nie przeraźcie się, bo ja jestem troszeczkę przerażony. Jest tego na pewno dużo. Dostaliśmy plusik do ataku, fajnie. Jest tego na pewno dużo, więc nie przeraźcie się, bo tak jak mówię, ja sam jestem troszeczkę przerażony. Wszystko z czasem będziemy sobie odkrywać.
Pamiętaj o Togrulu, Sławoju. Pamiętaj, że jego odwet kosztował życie twojego ojca. Jeśli tam są demony, to znajdź je. Zacznij od okolicy. Przeszukaj każdy gaik, każdą wioskę.
Okay. Z pewnością to zrobimy. Raz jeszcze przypominam, że jeśli wiecie coś o tych Heroesach, bo ja jestem kompletnie zielony w nie. O ile Heroesy piąte opanowałem całkiem nieźle, na tyle, że ostatnio na poziomie heroicznym sobie poradziliśmy, naprawdę wydaje mi się, że całkiem dobrze. O tyle, no jeśli chodzi o Heroesy szóste, nie znam się nic a nic, słuchajcie. Więc zachęcam bardzo serdecznie do tego, żebyście pisali mi co i jak. Jeśli coś tutaj tylko wiecie, to piszcie co i jak i będzie mi niezmiernie miło. Czy ja mogę zapisywać? Tak, mogę zapisywać z nazwą save'u, więc cudownie. Więc zapraszam was również do komentowania, bo wtedy po prostu będziecie tutaj na liście na zapisach. A na dzień dobry.
BeardManYT jako nasz patron. Dzień dobry, Birdman. Hello, my friend. I od razu, bo nie wiem, kiedy będzie kolejny zapis zrobiony, możemy sobie zapisać ponownie AK. Tutaj mamy tylko 20 miejsc. Okej, damy radę. Otekle, dzień dobry. Patron, a jeśli ty chcesz zostać patronem tego kanału, wspomóc mnie w tym wszystkim, na przykład, żebym miał pieniądze na takie gry jak Heroesy 6, to <laughs> kliknij na dole przycisk wspieram, wybierz sobie dogodny pakiet dla siebie, dla swoich możliwości finansowych, dla tego, jak bardzo mnie lubisz, czy chcesz mnie lubić, czy nie chcesz mnie lubić, etc., etc., etc. A jak nie chcesz, to w dupie to mnie i nic mi tam nie płać. Obejrzyj odcinek, daj łapkę w górę, to będzie dla mnie i tak wystarczająca już zapłata. Nieustępliwość możemy rzucić. Dodatkowy kontratak, a jego obrona, okej, to jest ciekawe, 3 turki. A ile ja zadam Sławoju tobą, co? 23, ojej, on ma 70 hapsa aż. Dobra, no to teraz ja bym zrobił tak, żebym... A, bo jesteśmy teraz kusznikiem, tak? Szary wilczur, zginie jeden, a tutaj nic nie zginie, no dobra. Zróbmy po prostu tak. Dobra, siekaj. Okej. Weź się wycofaj. No, dziwnie tak stanął, nie? No dobra. To teraz tak, full damage w kolegę tutaj idzie. Ładuj. Raz, ładuj dwa. Okej. No i gwardzista może się wbijać. Masz tam kontratak również. To się może dostać, ale nie dostaniesz kontrataku, bo nic to nie dało. I mamy drugi ruch. Nie wiem, z czego to wynika, ale okej, pewnie powinienem czytać podpowiedzi. Generalnie wygląda to bardzo ładnie. Muszę przyznać, że naprawdę wygląda bardzo ładnie to wszystko tutaj. Mam nowe zadanie, znajdź kapłanka, okej. W ogóle gdzie ja tu mogę podejrzeć zadania? Dziennik wydarzeń, tego nie potrzebujemy. Tutaj chyba mamy zadania, nie? Tutaj chyba mamy zadanie. Tak, doniesienie o demonach. Krążą plotki, że w górach na północny wschód od Eistelonu pojawiły się demony. Svetlana przyprowadziła tu młodego Sławoja, żeby nauczyć go, co to znaczy być księciem rodu gryfów. Okej, i za znalezienie kapłanki dostajemy tysiaczka i 3 drewna. Spoko. Weźmy sobie na pewno tartaczek, bo chyba to nam się przyda. Tartak. W ogóle żenujące. Kopalnia drewna. Ech, te heroesy. A tu jeszcze mamy ten, złotko jakieś. Dobra, nie widziałem tego. Sorry. No idźmy dalej. Tu chyba mamy tę kapłankę, nie? O, jakaś napierdalanka będzie chyba. Drogowskaz. Witajcie w Dolinie Szczęśliwości. W tej dolinie dawniej bywało lepiej. Ciekawe, czy jej pierwotni mieszkańcy nazywali ją tak, żeby przyciągnąć łatwowiernych osadników, czy też powodem były nieprzyjazne warunki. A może nazwa ta podobna jest, ta jest pobożnym życzeniem kogoś, kto wyobraził sobie, czym może stać się ta dolina w przyszłości, za sprawą rąk tysięcy robotników z pomocą potężnego druida władającego magią ziemi. Okej, no i mamy armię jakąś.
Lojalne ci wojska, okej. Czyli... No dobra, tak, bez... Okej, jest stworzenie neutralne, przyjazne, okej, czyli one mogą się do nas przyłączyć, tak, czy nie? Co? Aha, mam jeszcze ruch, dobra, spoko. Są jakieś demony już tu, więc tutaj będzie napierdalanka. Potyczka, a nie, to i tak... Chcą się przyłączyć. A, dobra, okej, dyplomatę dostaliśmy za to, że przyłączyli się do nas, no dobra. A twojej armii dołączyły nowe stworzenia. No idziemy je zobaczyć, bo tam już widziałem, że mamy tę kapłankę i tak dalej, nie? To jest Westalka, okej. I Westalka chyba czaruje, jeśli mnie pamięć nie myli. Możemy sobie coś o niej przeczytać, nie? Ona leczy, okej. Wybrane stworzenie przeciwnika zostaje unieruchomione i nie może atakować ani używać zdolności. Fajne. Czyli tak jakby oślepia. Tę jednostkę można leczyć i wskrzeszać. Dobra, spoko. Czy ja mogę jakoś tutaj lepiej zarządzić tym, jak powinna tutaj wyglądać ustawienie tej armii? Nie wiem, choć się domyślam. Zapiszmy sobie gierkę od razu. Bo tutaj ta walka z demonami może nie należeć do chyba najłatwiejszych, nie? Zaciekle wrogiem. No wbijamy się w nich. O, jeszcze mamy cutscenkę jakąś. Z chęcią sobie obejrzymy. O, i to jest cutscenka faktycznie. No dobra, zobaczmy, co tam się dzieje.
Demony! Na światłość Elerata, Sfeltana miała rację. Są tutaj i walczą z orkami? A oni to skąd? Sinodzioby, leć, powiadom swą panią.
Tak, a, nie zdążyłem przeczytać. Sorry. <laughs>
Śpiesz się, cioteczko, jeśli chcesz skosztować demonów. Ja nie będę czekać. Ha!
Okej, ładnego masz konia, Sławoju. Czekajcie. Dobra. Dobra, ale czemu ja nie mogę ustawiać armii sobie? Ja na przykład nie chcę, żeby ta westalka mi tutaj stała. Widzę, że nominalnie kusznik jest wrzucany w drugą linię i to jest chyba całkiem okej. Ale ja bym wolał na przykład, żeby on stał tutaj, na dole, nie? No dobra, możesz, Sławoju, sieknąć w niego po prostu z łapki. Czekajcie, czy on ma coś strzelającego? Sukub chyba strzela, nie? Sukub powinien strzelać, tak. Tak, dobra, aha, i tutaj nie ma czegoś takiego jak złamana strzałka z tego, co widzę, nie? Chyba jest cały czas prosta, albo mi się wydaje. No dobra, czekajcie, bo ten maniak, on jest dość groźny, jeśli mnie pamięć nie myli. Gdzie on mi dochodzi? No prawie, że wszędzie, tylko muszę się sensownie poodsuwać, to już mi nigdzie nie dojdzie, nie? Sławoj, sieknij ją w ryj. Dziękuję. Kuszniku, oj, ze szczęściem jeszcze, fantastycznie. Teraz tak, ty się odsuń na pewno. A, i tak tam wlecisz? To jeszcze się odsuń.
Przesuń się tu. Dobra. Czemu tak stoicie odwróceni? To jest nieładne. Absolutnie nieładne. Ile ty masz helta, kolego? 90 aż. Okej, to jest przycisk obrony. My się nie bronimy, my nie potrzebujemy się bronić. No dobra, ładuj tutaj w takim razie tak. 3-7 to jest bardzo dużo. Spróbuj. Szóstka padła, okej. 2-3 z kontratakiem. Widzę, że obrażenia cały czas te same zadania. Dobra, wleć tam Westalko, dwójka. Za 11 helta. Zostało ci jeszcze 11 helta, więc liczę na to, że jednak jakoś sobie tutaj z tym poradzisz. Okej, jeden mniej. A ty ile możesz zadać? 19 punktów obrażeń, tak? Ty masz helta 25. Całkiem chapiaste są te jednostki, nie? W ogóle tutaj duże obrażenia idą już od samego początku, więc jest naprawdę ciekawe. 15 helta, okej. Wow! On tak bije? Przebiegając po prostu zadał nam obrażenia, tak? Ciekawe i przez to mamy straty, okej. Kwestia pozycjonowania się, ale to jest bardzo ciekawe. No i awansujemy na drugi poziom od razu. Dobra.
Niech ojciec niebo rozjaśni drogę. Jestem Sfeltana, namiestnik księstwa Gryfa, a to książę Sławoj, syn Pawła.
Niech Matka Ziemia da siłę. Jam jest Kral, watażka klanu Białych Włóczni z Wyspy Czerwonych Czaszek. Skąd namiestnik zna powitanie orków?
Znam wasze zwyczaje lepiej niż wy nasze. Jakim prawem wkraczacie w nasze granice?
Demony napadły plemię, porwały potężną szamankę, Nestorkę Ulach. Wódz demonów nosi imię Togrul, pogromca Pawła. Orkowie śledzili, aż dotarli tutaj.
Wiemy o tym, Togrulu. Nam też przysporzył cierpień. Jeśli przybywasz po jego kości, to wiedz, że zostały skruszone, poddane puryfikacji i rozrzucone.
Togrul, ach, powrócił duch Togrula. Wypaczony, zniszczony ogniem Szeogu.
Watażko Kralu, to nasz wspólny wróg. Może połączylibyśmy siły.
Orkowie naradzą.
Co cię tak poruszyło, ciociu Sfeltano?
Przemówiłeś bez porozumienia, bezmyślnie.
Tylko sugerowałem.
Sugestie czynią żebracy i ladacznice. Książę nie sugeruje, tylko decyduje.
Och, przestań. A co z dyplomacją?
Oni wtargnęli na twą ziemię, czerpią z twoich plonów. To już nie czas na dyplomację. Nie ufaj Sławoju, szczególnie orkom. Ale gdy słowo się rzekło, to trzeba go dotrzymać.
Taki sam lekkoduch jak jego ojciec.
No, to powodzenia. Ja muszę bronić zamku.
Generalnie Swietłana wydaje się, że ma chuja w dupie. To tak bardzo, bardzo głęboko.
I niezbyt się jej to chyba podoba. <laughs> Tak mi się wydaje, że ktoś tam powinien jej pomóc, bo Sławoj generalnie chyba nie zrobił nic złego w tym, że wszedł tutaj w układ z orkami. Co ciekawe, orkowie sami sprowadzili demony na tę ziemię, z tego co rozumiem z pierwszej cutscenki. No a teraz nagle z nimi walczą, ale rozumiem, że orkowie też są różne klany, różne rzeczy się tam dzieją i nie może być po prostu bardzo, bardzo różnie. Okej, mamy te Doliny Szczęśliwości, to jest miasto, pierwsze miasto przystani. Okej, 1000 dziennie golda nam tutaj zdobywa. To miasto jest atakowane przez demoniczne hordy. No niech będzie w takim razie, niech, znaczy no może niech nie będzie. Sztandar wojenny. Ej, ja mogę podejść sobie tutaj, no dobra, to złapmy sobie ten sztandar. Bo to nas jeszcze ten. O, i tu jeszcze mamy bonus do ruchu. A to jest do walki? Nie, po prostu. Okej, dobra, spoko. Tu jest jeszcze jakaś bitka, słuchajcie. Prawie żaden. Za płaszcz obrony. Okej, czyli jeszcze jakiś tutaj artefakcik możemy zgarnąć. To zapiszmy sobie rozgrywkę, zanim w nich wbijemy. I zwyczajnie w świecie... No, zapiszmy to sobie, zaatakujmy ich i jeszcze złapiemy sobie jakiś bonusik, nie? A przypomnijmy, że mamy ten sztandar wojenny wzięty, więc mamy też zwiększoną liczbę obrony. Okej, całkiem szybkie są te jednostki. No, są całkiem szybkie, to prawda. Czy mamy jakiś dodatkowy czar? Nie, cały czas nie mamy. A mamy już teraz odblokowane te drogi łzy i innych główien, więc jest to ciekawe. Dobra, Sławoju. Sieknij w tego Bryanta. Brytan. Okej, <laughs> Bryant przeczytałem. Kobe Bryant. <laughs> Dobra, niech będzie. Ty masz 23 maniaku. Helta. Ty masz 25, czyli generalnie ten maniak to jest chyba dość groźną jednostką, więc sieknijmy w ciebie. Ojej, ale my wam nic nie robimy, totalnie nic wam nie robimy. No dobra. No to Westalko, przyjmij na klatę kontratak. Choć nie bardzo mi się to podoba, ale no trudno. 4, 6, 5, 8. Dobra, ściągnij go. Jeb, jeb cię z dzidy laserowej. Ładnie to wygląda, ale nie padł niestety. Twój oddział gwardzistów ma wysokie morale, oznacza to, że okej, mamy drugi cios. Tu nie było kontrataku, jeden już generalnie powiedzmy, że niewiele mi zrobi. Wbijaj w takim razie tutaj i tego Bryanta ściągaj. Trójka, okej, za nic. Okej, Westalka trochę na ryja dostaje. Generalnie ta Westalka nie wygląda jakoś super mocno. O nie, on też ze szczęściem zaatakował. Dobra, spoko, animacja iście kinowa. A czy ta Westaleczka może tutaj coś zrobić? Zwejtuj. Ty możesz sama siebie uleczyć na przykład? Możesz! I wskrzesiłaś jedną Westalkę. Okej, bardzo fajnie. W takim razie, czy mamy zrobioną bitwę bez strat? Owszem, mamy zrobioną bitwę bez strat. Ej, zajebiście. Jaram się, fajnie. Dobrze, że się to udało zrobić. Tak, mamy plus 2 obrony przed magią. I to nam chyba powinno podbić w takim razie manę, tak? Jeśli dobrze to wszystko rozumiem. A, możemy tam się awansować, spoko. No nie, nie podbija nam to many. Ciekawe, na czym to polega. No dobra.
Wybierzmy sobie jeszcze... Co ja bym tutaj chciał wziąć? Co? Zwiększa morale i szczęście branego dzieła o 15 i obrażenia fizyczne o 17% na 3 tury. Zadaje maksymalne obrażenia na 2 tury. Zwiększa inicjatywę i ruch o 50% do ponownego użycia w turach. To brzmi fajnie. Weźmy to. Bo to brzmi naprawdę fajnie. Zwiększenie inicjatywy zawsze jest generalnie dość dobrą rzeczą. A tym bardziej wydaje mi się, że na początkowych etapach. Ale póki co, moi kochani, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się. Mam nadzieję, że już jutro o 19:00. Piszcie, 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 jeszcze raz piszcie i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.